Witajcie ponownie na naszym kanale, który pomaga lepiej zrozumieć narcyzów i ich zachowania. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, że wszyscy mamy potrzebę bycia zauważonymi, wysłuchanymi i docenionymi? Każdy człowiek pragnie uznania i akceptacji. Ale co się dzieje, gdy ta naturalna potrzeba zamienia się w niezdrową obsesję na własnym punkcie? Gdy ktoś koncentruje się na sobie tak bardzo, że jest gotów manipulować i ranić innych, by osiągnąć własne cele? Właśnie tak postępują narcyzi. I niestety każdy z nas zna przynajmniej jedną osobę, do której to pasuje. Jeśli kiedykolwiek padłeś ofiarą narcyza, wiesz, jak bolesne to może być. Ale co, jeśli istniałby sposób, by to oni sami doświadczyli cierpienia? Numer jeden. Ignorowanie. Najskuteczniejszy sposób na uderzenie w narcyza. Mszczenie się na narcyzie rzadko przynosi dobre rezultaty. Zamiast tego warto skupić się na mądrych strategiach, które pozwolą ograniczyć jego toksyczny wpływ i wyznaczyć wyraźne granice. Jednym z najskuteczniejszych sposobów jest świadome ignorowanie. Narcyzi mają przesadne poczucie własnej wartości i wyjątkowo źle znoszą odrzucenie. Gdy zostają zlekceważeni, odbierają to jako zagrożenie dla swojego ego. Tracą pewność siebie i zaczynają się niepokoić. Ignorować można na różne sposoby. Możesz zrobić to wprost, nie reagując na ich próby kontaktu, nie odpowiadając na wiadomości czy wycofując się z rozmów. Możesz również działać subtelniej, emocjonalnie odcinając się od nich i nie pozwalając im wpływać na twoje decyzje. Ponieważ narcyzi nienawidzą tracić kontroli i czuć się bezsilni, takie podejście wyjątkowo mocno ich uderza. Brak uwagi odbiera im paliwo, którego desperacko potrzebują. Żyją z przekonaniem, że zawsze muszą być w centrum uwagi i kontrolować otoczenie. Jeśli konsekwentnie ich ignorujesz i nie przypisujesz im żadnego znaczenia, wprawiasz ich w stan dyskomfortu. Czują się bezradni i bezwartościowi. Pamiętaj jednak, by także wewnętrznie się zdystansować i nie reagować na ich prowokacje. Narcyzi często uciekają się do skrajnych zachowań, gdy zauważają, że tracą wpływ. Mogą próbować tobą manipulować, a nawet stać się agresywni, by odzyskać kontrolę. Nie daj się zastraszyć. Konsekwentne, obojętne podejście to najlepsza ochrona przed ich toksyczną energią. Ostatecznie najbardziej dotkliwą formą kary dla narcyza jest całkowite pozbawienie go znaczenia, zarówno jego słów, jak i emocji. Tylko w ten sposób możesz się od niego uwolnić i odzyskać wewnętrzny spokój. Numer dwa. Nie pozwól, by ich krytyka miała na ciebie wpływ. Jednym z najskuteczniejszych sposobów, by odebrać narcyzowi jego władzę, jest całkowite zignorowanie jego krytyki. Osoby o narcystycznych skłonnościach nieustannie umniejszają i oceniają innych, aby podnieść swoją wartość w swoich własnych oczach. Ich raniące i negatywne komentarze mają na celu osłabienie twojej pewności siebie i sprowokowanie cię do obrony. Najgorsze, co możesz zrobić, to pokazać, że ich słowa cię dotykają. Kiedy nie reagujesz na ich ataki, tracą nad tobą kontrolę.
A to dla nich prawdziwy cios. Krytyka jest jednym z głównych narzędzi, jakimi narcyzi posługują się do manipulacji i destabilizacji emocjonalnej. Często projektują własne kompleksy na innych, próbując poprawić swoje samopoczucie poprzez ich umniejszanie. Punktując twoje rzekome wady i nieustannie podważając twoją wartość, liczą na to, że poczujesz się gorszy i uznasz ich wyższość. Nie daj się w to wciągnąć. Ich słowa nie odzwierciedlają prawdy o tobie, lecz jedynie ich wewnętrzne lęki i poczucie braku własnej wartości. Najważniejsze to zachować dystans emocjonalny i nie wdawać się w ich gry. Traktuj ich krytykę tak, jak na to zasługuje, jako wyraz ich własnych frustracji i strachu przed byciem nieważnym. Im mniej pozwolisz, by ich słowa na ciebie wpływały, tym mniejszą władzę będą nad tobą mieli. Skup się na swoich atutach, wzmacniaj swoją pewność siebie i nie pozwól, by ich toksyczna energia przenikała do twojego życia. Pamiętaj, że nie jesteś odpowiedzialny za ich wewnętrzne problemy. Ich krytyka nie mówi nic o tobie, a jedynie odzwierciedla ich własne niezadowolenie. Nie dawaj im satysfakcji w postaci swojej reakcji. Im mniej uwagi im poświęcasz, tym bardziej stają się sfrustrowani, a to jest dla nich największym ciosem. Podsumowując, najlepszym sposobem na radzenie sobie z krytyką narcyza jest odbieranie jej mocy nad twoimi emocjami. Gdy nie dostają reakcji, której oczekują, tracą swoje najważniejsze narzędzie kontroli. A to pierwszy krok do całkowitego uwolnienia się spod ich wpływu. Zanim przejdziemy dalej, mamy do ciebie małą prośbę. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj nasz kanał. Razem możemy stworzyć coś wyjątkowego. Dziękujemy wszystkim, którzy już są częścią naszej społeczności. Miłego oglądania! Numer trzy. Wzmocnij swoją pewność siebie i stań się nie do ruszenia. Im bardziej emanujesz wewnętrzną siłą i pewnością siebie, tym trudniej narcyzowi będzie tobą manipulować czy wywierać na ciebie presję. Tacy ludzie często maskują swoje kompleksy, poniżając innych i podkopując ich poczucie własnej wartości. Jednak osoby, które mają zdrową samoocenę, stanowią dla nich zagrożenie, albo je unikają, albo próbują podstępnie je osłabić. Narcyzi czują się silni tylko wtedy, gdy mogą wykorzystywać cudze słabości. Jeśli nie dajesz im tej możliwości, tracą nad tobą kontrolę. Ich nieustanna potrzeba oceniania i krytykowania to wyraźny sygnał, że sami czują się niepewnie i desperacko pragną uznania. Starają się uwydatniać cudze niedoskonałości, aby w ten sposób poczuć się lepiej. Gdy jednak zbudujesz w sobie prawdziwą wewnętrzną siłę, ich manipulacje przestaną na ciebie działać. Im bardziej wzmacniasz swoją samoocenę, tym trudniej będzie im tobą sterować. Ludzie pewni siebie są dla narcyzów niewygodni, bo podważają ich rzekomą wyższość. Jeśli nie boisz się ich konfrontować i nie dajesz się zastraszyć, tracą grunt pod nogami.
Wolą otaczać się osobami, które łatwo podporządkować i trzymają się z dala od tych, którzy jasno wyznaczają granice i nie dają się oszukać. Aby skutecznie bronić się przed ich wpływem, kluczowe jest systematyczne wzmacnianie własnej pewności siebie. Miej świadomość swoich mocnych stron i wartości. Nie pozwól im wmówić ci, że jesteś kimś gorszym. Im bardziej stabilne jest twoje poczucie własnej wartości, tym mniej podatny będziesz na ich ataki. Pokaż im, że nie dasz się zastraszyć i nie reaguj na ich prowokacje. Podsumowując, im bardziej umacniasz swoją pewność siebie i jasno wyznaczasz granice, tym mniej kontroli narcyz może nad tobą mieć. Twoja wewnętrzna siła jest jego największym wrogiem. Wykorzystaj ją, by uwolnić się spod jego wpływu. Numer cztery. Pokaż swoją radość, najlepsza broń przeciwko narcyzom. Jednym z najbardziej skutecznych sposobów, aby zranić narcyza, jest otwarte okazywanie swojego szczęścia i dzielenie się nim z innymi. Osoby o narcystycznych skłonnościach nie znoszą, gdy ktoś czerpie radość z życia, ponieważ postrzegają to jako zagrożenie dla swojej pozycji. Każdy przejaw twojego zadowolenia przypomina im, że nie mają nad tobą kontroli, a to uderza w ich największą słabość – potrzebę bycia w centrum uwagi i dominowania nad otoczeniem. Narcyzi nie potrafią cieszyć się cudzymi sukcesami. Każdy twój krok w stronę szczęścia odbierają jako coś, co umniejsza ich wartość. To dlatego zamiast ci kibicować, będą próbowali podkopać twoją pewność siebie, krytykować twoje wybory i podważać znaczenie tego, co sprawia ci radość. Będą szukać sposobów, by sprawić, że zwątpisz w siebie, a twoja radość zacznie słabnąć. Ale to, co ich najbardziej rani, to widok człowieka, którego nie da się złamać. Największym błędem, jaki można popełnić, jest szukanie u narcyza akceptacji lub wsparcia. Nie licz na to, że kiedykolwiek usłyszysz od niego szczere gratulacje czy ciepłe słowo. Nie dostaniesz od niego uznania, ponieważ jego celem nie jest budowanie innych, a raczej ich osłabianie. Im szybciej zrozumiesz, że nie potrzebujesz jego aprobaty, tym szybciej odzyskasz pełną kontrolę nad własnym życiem. Twoja radość nie powinna zależeć od tego, co myśli ktoś, kto czerpie satysfakcję z cudzej porażki. Zamiast skupiać się na tym, jak narcyz reaguje na twoje szczęście, skoncentruj się na tym, co sprawia ci prawdziwą radość. Otaczaj się ludźmi, którzy wspierają cię i doceniają takim, jakim jesteś. Spędzaj czas na robieniu rzeczy, które cię rozwijają, pasjonują i dają poczucie spełnienia. Buduj życie, w którym to ty decydujesz, co cię uszczęśliwia, a nie ktoś, kto próbuje tobą manipulować. Nie pozwól, by ich negatywne komentarze miały jakikolwiek wpływ na twoje emocje. Narcyz zrobi wszystko, by podważyć twoje szczęście. Może sugerować, że twoje sukcesy są nieistotne, umniejszać twoje osiągnięcia lub wręcz sugerować, że to, co cię cieszy, nie ma wartości, ale ich opinia nie jest twoją rzeczywistością. To jedynie mechanizm obronny kogoś, kto nie potrafi czerpać satysfakcji z własnego życia i próbuje odebrać ją innym.
Pamiętaj, że narcyzi uwielbiają mieć władzę nad emocjami innych. Jeśli zobaczą, że ich słowa cię ranią, będą to wykorzystywać jeszcze bardziej. Jeśli jednak zobaczą, że twoja radość jest niezależna od ich aprobaty, poczują się bezradni. Nic nie frustruje ich bardziej niż świadomość, że nie mają nad tobą żadnej mocy. Podsumowując, twoja radość to najlepsza tarcza przed narcyzem. Im bardziej pokazujesz, że cieszysz się życiem, tym mniej mogą cię kontrolować. Nie pozwól im umniejszać twojego szczęścia ani odbierać ci pasji do życia. Żyj pełnią życia, nie oglądając się na ich toksyczne komentarze, to największa wygrana, jaką możesz odnieść. Numer pięć. Narcyzi to egocentryczne osoby, które zrobią wszystko, by pozostać w centrum uwagi. Wielu ludzi ulega pokusie, by dla świętego spokoju spełniać oczekiwania narcyza lub poświęcać mu więcej uwagi, niż na to zasługuje. Może się wydawać, że w ten sposób uniknie się napięć i konfliktów, ale to tylko wzmacnia jego manipulacyjne zachowania. Każdy przejaw uległości utwierdza go w przekonaniu, że jego metody działają, co prowadzi do coraz większych żądań i narastających oczekiwań. Najskuteczniejszym sposobem na radzenie sobie z narcyzem jest całkowite ignorowanie jego potrzeb i odmowa angażowania się w jego gierki. Choć wymaga to konsekwencji i siły woli, wyraźnie daje do zrozumienia, że manipulacja i egoizm nie mają nad tobą żadnej władzy. Narcyzi bardzo szybko tracą zainteresowanie osobami, które nie spełniają ich kaprysów. Ich egocentryczny sposób myślenia sprawia, że skupiają się wyłącznie na sobie i prędko odwracają się od tych, którzy nie dają im tego, czego oczekują. To oznacza, że im mniej uwagi im poświęcasz, tym bardziej odbierasz im poczucie kontroli, którego tak desperacko pragną. Zachowanie dystansu wobec takiej osoby może być trudne, zwłaszcza jeśli masz naturalną tendencję do unikania konfliktów lub dążenia do harmonii w relacjach. Jednak musisz pamiętać, że uleganie narcyzowi tylko pogłębia problem i wzmacnia jego toksyczne mechanizmy działania. Kluczowe jest, by oprzeć się pokusie dostosowywania się do jego żądań, ponieważ tylko w ten sposób możesz ochronić swoją równowagę emocjonalną i wyznaczyć granice, które są absolutnie niezbędne w kontakcie z taką osobą. Narcyzi żyją dla uwagi i kontroli. Ich celem jest podporządkowanie sobie otoczenia i czerpanie korzyści z manipulowania innymi. Nie interesują ich potrzeby i uczucia ludzi wokół nich. Liczy się tylko ich własne zadowolenie i nieustanne poszukiwanie nowych źródeł podziwu. Ich egoistyczne zachowania są głęboko zakorzenione w potrzebie ciągłej aprobaty, dlatego nigdy nie przestaną szukać sposobów, by skupić na sobie uwagę. Najlepszą strategią jest więc konsekwentne trzymanie się swojego stanowiska i nie uleganie ich naciskom.
Może to być trudne na początku, zwłaszcza jeśli narcyz będzie próbował wzbudzić w tobie poczucie winy lub stosować różne techniki manipulacyjne. Jednak pamiętaj, im bardziej stanowczy jesteś, tym bardziej tracą oni nad tobą kontrolę. W końcu, gdy zobaczą, że ich metody na ciebie nie działają, zaczną się wycofywać. Twoja siła tkwi w niezależności i w tym, że nie pozwolisz sobą sterować. Nie obawiaj się utrzymać dystans i ignorować ich próśb czy oczekiwań. To ty decydujesz, komu poświęcasz swoją energię i na kogo warto zwracać uwagę. Im szybciej uświadomisz sobie, że narcyz nie ma nad tobą żadnej realnej władzy, tym szybciej odzyskasz spokój i przestrzeń dla zdrowszych, bardziej satysfakcjonujących relacji w swoim życiu. Numer sześć. Nie pozwól, by słowa narcyza miały nad tobą władzę. Nie warto przywiązywać zbyt dużej wagi do opinii innych, zwłaszcza jeśli pochodzą od osób o narcystycznej naturze. Tacy ludzie zawsze stawiają własne potrzeby ponad wszystko inne, nie przejmując się tym, jak ich słowa i działania wpływają na otoczenie. Jeśli ktoś próbuje cię zranić kąśliwymi uwagami lub celowo wyprowadzić z równowagi, pamiętaj, to jedynie odzwierciedlenie jego własnych problemów i wewnętrznych lęków. Nie mają one nic wspólnego z tobą, a jedynie służą temu, by ukryć jego własną niepewność. Nie pozwól, by negatywne komentarze burzyły twój spokój. Narcyzi nie znoszą ludzi, którzy są silni i odporni na ich wpływ. Dlatego zrobią wszystko, by podważyć twoje poczucie własnej wartości. Nie dawaj im tej satysfakcji. Najlepszą odpowiedzią na ich manipulację jest obojętność. Traktuj ich słowa jak echo, które nie pozostawia w tobie żadnego śladu. Jeśli pokażesz, że ich próby cię nie dotykają, stracą zainteresowanie i poszukają innej ofiary. Tacy ludzie doskonale wiedzą, jak wzbudzać w innych poczucie winy i manipulować nimi dla własnych korzyści. Ich celem jest podporządkowanie sobie otoczenia poprzez emocjonalne wyczerpanie swoich ofiar. Dają niewiele lub nic w zamian, a jedynie czerpią z innych, traktując ich jak narzędzia do zaspokajania własnych pragnień. W efekcie osoby w ich otoczeniu często czują się przytłoczone, pozbawione energii i wewnętrznie wypalone. Najlepszą bronią przeciwko takiemu zachowaniu jest stanowcze i świadome nie. To proste słowo, ale wypowiedziane w odpowiednim momencie może uchronić cię przed uwikłaniem w ich toksyczne gry. Oczywiście może być trudno się im przeciwstawić, zwłaszcza gdy próbują wzbudzić w tobie wyrzuty sumienia lub podważyć twoją wartość. Jednak każda odmowa to krok w stronę odzyskania własnej siły i niezależności. Narcyzi nie kierują się empatią, a ich działania wynikają wyłącznie z własnych interesów. Nie liczą się z uczuciami innych, bo najważniejsze jest dla nich utrzymanie władzy i pozycji. Często wykorzystują cudze słabości, by budować własną pewność siebie i wzmacniać poczucie kontroli nad otoczeniem. Kluczem do zachowania równowagi w relacji z narcyzem jest świadoma decyzja, by nie reagować na jego prowokacje. Zachowaj spokój, wyznaczaj wyraźne granice i nie pozwól, by wpływał na twoje emocje.
Najważniejsze jest twoje własne dobro i psychiczna równowaga. Im bardziej będziesz wierny sobie, tym mniej okazji narcyz będzie miał, by tobą manipulować. Pamiętaj, że siła, by bronić własnych granic, da ci w dłuższej perspektywie spokój i poczucie wolności. Nie obawiaj się konsekwentnie walczyć o swoje, twoje zdrowie psychiczne i komfort wewnętrzny są tego warte. Numer siedem. Nigdy nie przepraszaj za to, kim jesteś. Nigdy nie powinieneś przepraszać za swoją osobowość, przekonania ani sposób bycia, zwłaszcza przed narcyzem. Tacy ludzie mają skłonność do manipulowania otoczeniem w taki sposób, by ich ofiary zaczęły wątpić w siebie i czuć się niewystarczające. Wiele osób, chcąc uniknąć konfliktu, zaczyna usprawiedliwiać się lub wręcz przepraszać za to, kim są i jakie wartości wyznają. To jednak największy błąd, ponieważ każda taka reakcja tylko utwierdza narcyza w jego poczuciu dominacji i pozwala mu kontynuować destrukcyjny schemat upokarzania innych. Nie daj się wciągnąć w tę grę. Jeśli zaczynasz się tłumaczyć lub usprawiedliwiać, wysyłasz mu sygnał, że jego manipulacja działa, a jego zachowanie jest dla ciebie akceptowalne. Pamiętaj, że twoja autentyczność nie wymaga żadnych wyjaśnień ani zgody kogokolwiek, zwłaszcza osoby, która celowo próbuje podważyć twoją wartość. Narcyzi czerpią satysfakcję z tego, że inni czują się przy nich mniejsi, słabsi i podporządkowani. Nie dawaj im tej satysfakcji. Nie musisz niczego udowadniać ani dopasowywać się do ich oczekiwań. To, co sprawia im największy dyskomfort, to ludzie, którzy są pewni siebie i nie ulegają ich gierkom. Nie pozwól im naruszyć twojej godności. Im bardziej będziesz stać przy swoich wartościach, tym mniej będą mieli nad tobą kontroli. Ważne jest również, byś zrozumiał, że ich uznanie czy aprobata nie mają żadnej realnej wartości. Szacunek, miłość i akceptacja nie powinny zależeć od tego, co myśli o tobie ktoś o narcystycznej naturze. Twój wewnętrzny spokój i poczucie własnej wartości nie powinny być uzależnione od opinii kogoś, kto nie potrafi patrzeć poza własne ego. Zamiast wciąż próbować sprostać cudzym oczekiwaniom, zacznij akceptować siebie w pełni, bez potrzeby ciągłego tłumaczenia się innym. Pewność siebie to najlepsza tarcza przeciwko manipulacjom narcyza, ponieważ odbiera mu możliwość wpływania na twoje emocje. Kiedy przestaniesz przepraszać za to, kim jesteś, zyskasz wolność i niezależność, której tak desperacko próbują cię pozbawić. Podsumowując, nigdy nie powinieneś się umniejszać ani przepraszać za swoją prawdziwą naturę. Osoby, które pozostają wierne sobie i nie pozwalają się złamać toksycznym mechanizmom manipulacji, ostatecznie wychodzą z takich relacji silniejsze, bardziej świadome i całkowicie wolne. Numer osiem. Miej odwagę i stawiaj narcyza do odpowiedzialności. Zmierzenie się z narcyzem i skonfrontowanie go z konsekwencjami jego działań wymaga dużej odwagi. Osoby o narcystycznej naturze mają wyolbrzymione poczucie własnej wartości i często uważają się za nieomylne.
Jakakolwiek forma krytyki, nawet ta najbardziej konstruktywna, jest przez nich odrzucana i traktowana jako atak. Właśnie dlatego tak istotne jest, by nie unikać trudnych rozmów i jasno komunikować, że ich zachowanie jest nieakceptowalne. Wyznaczenie granic i ich konsekwentne egzekwowanie to klucz do odzyskania kontroli nad sytuacją. Bezpośrednia konfrontacja to skuteczny sposób na to, by narcyz musiał zmierzyć się ze swoimi czynami. Czasami może to skłonić go do refleksji lub nawet do bardziej przemyślanych działań. Jednak narcyzi to mistrzowie unikania odpowiedzialności. W każdej sytuacji starają się przerzucić winę na innych i nie przyznają się do własnych błędów. Dlatego tak ważne jest, by nie pozwalać im na wymówki i manipulacje, lecz otwarcie wskazywać na ich niewłaściwe postępowanie. Narcystyczne osoby często nie dostrzegają swojego złego zachowania, dopóki nikt im tego nie uświadomi. Jeśli otoczenie milczy, utwierdzają się w przekonaniu, że ich sposób bycia jest całkowicie w porządku. Kiedy jednak ktoś odważy się im się sprzeciwić, mogą reagować agresją lub jeszcze większą arogancją, zwłaszcza gdy ich słabości zostają ujawnione. To paradoksalnie pokazuje, jak kruche jest ich rzekomo niezachwiane ego. W rzeczywistości narcyzi, mimo swojej pozornej pewności siebie, są wewnętrznie pełni kompleksów i lęków. Aby ukryć swoje wątpliwości, poniżają innych i próbują dominować. Jeśli dostrzegą, że ich manipulacje na ciebie nie działają, mogą zacząć unikać sytuacji, w których zostaliby postawieni w niekorzystnym świetle. Najlepszą obroną przed ich grami jest konsekwencja i stanowczość. Kluczowe jest, by zachować spokój, nie dać się wciągnąć w ich emocjonalne manipulacje i twardo bronić swoich granic. Narcyz będzie próbował odzyskać kontrolę, lecz jeśli nie dasz się zmanipulować, odbierzesz mu tę możliwość. Podsumowując, odwaga do konfrontacji i egzekwowanie odpowiedzialności to jedyne skuteczne narzędzia w walce z narcystycznymi zachowaniami. Choć może to być trudne, jest to konieczne, aby chronić swoje emocje i budować zdrowe relacje. Twoja siła i jasność w komunikacji to najlepszy sposób, by złamać ich manipulacyjne mechanizmy i odzyskać własną przestrzeń do życia bez toksycznych wpływów. Numer dziewięć. W kontakcie z narcyzem kluczowe jest zachowanie niezależności. Aby skutecznie radzić sobie z narcyzem, niezbędne jest ustalenie jasnych granic i konsekwentne ich przestrzeganie. Opinie innych nie wpływają na ich sposób postępowania, dlatego nie ma sensu liczyć na ich zmianę. Początkowo mogą sprawiać wrażenie miłych i czarujących, lecz prędzej czy później zaczynają stosować manipulacyjne techniki. Domagają się rzeczy, do których nie mają prawa lub oczekują przysług, które im się nie należą. Nie pozwól, by takie zagrania wprowadziły cię w błąd. W wielu przypadkach wystarczy stanowcze Nie lub uprzejme, lecz zdecydowane. Przykro mi, ale to niemożliwe. Jeśli mimo to narcyz nadal będzie naciskał, najlepszym rozwiązaniem może być zakończenie rozmowy albo unikanie jego towarzystwa. Osoby narcystyczne za wszelką cenę chronią swoje kruche poczucie własnej wartości. Unikają sytuacji, które mogłyby podważyć ich status, wystawić na krytykę lub ukazać ich słabości. Dlatego wkładają tyle samo wysiłku w budowanie swojej reputacji, co w jej utrzymanie. Czasami jedynym skutecznym rozwiązaniem jest całkowite odcięcie się od takiej osoby. Pamiętaj, że najlepszą obroną przed ich manipulacjami jest konsekwentne stawianie granic i nieuleganie ich żądaniom. Narcyzi doskonale wiedzą, jak kontrolować otoczenie poprzez emocjonalne manipulacje. Potrafią przedstawiać się jako ofiary lub wzbudzać poczucie winy, by osiągnąć swoje cele. Dlatego tak ważne jest, by nie kierować się litością. Twoje dobro powinno zawsze być na pierwszym miejscu. Jeśli próby zdystansowania się spotykają się z oporem, nie wahaj się skorzystać z pomocy specjalistów. Terapeuta lub doradca pomoże Ci opracować skuteczne strategie ochrony przed emocjonalnym nadużyciem. Otaczaj się również ludźmi, którzy Cię wspierają i szanują Twoje decyzje. Pamiętaj, że narcyzi potrzebują kontroli i dominacji, ale to Ty masz moc, by im się przeciwstawić. Nie daj się wciągnąć w ich manipulacyjne gry i broń swoich granic. Jeśli zajdzie taka potrzeba, nie miej wyrzutów sumienia, odcinając się od ludzi, którzy szkodzą Twojemu życiu. Twoje zdrowie psychiczne jest bezcenne. Jeśli uważasz, że ten materiał był dla Ciebie wartościowy, daj nam znać, wspierając naszą pracę. Dziękujemy, że poświęciłeś swój czas na przeczytanie tego tekstu. Na koniec chciałbym polecić Ci dwa filmy, które pomogą Ci zgłębić filozofię stoicyzmu. Jeśli podobało Ci się to nagranie, zostaw w komentarzu liczbę dziewięć. Jeśli nie, wpisz zero. Dzięki temu będę mógł jeszcze lepiej dostosować treści do Twoich oczekiwań. Jeśli cenisz nasze treści, rozważ subskrypcję kanału. Znajdziesz tu materiały tworzone specjalnie dla Ciebie. Czekam na Twoje komentarze i z przyjemnością na nie odpowiem. Dbaj o siebie. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Wszystkiego dobrego.